W sobotę w jednym z lęborskich marketów działy się dziwne sceny. Kilkoro nastolatków, nie zwracając uwagi gdzie są, wszczęło kłótnię ze swoimi matkami.
Dziewczyno, nie, nie pamiętam. Super. A jak poszłam we wtorek do szkoły i okazało się, że cała klasa pojechała na wycieczkę. Tylko ty nie zapłaciłaś za mnie. Czy ty coś, dziewczyno, zwariowałaś? No nie rób tej akcji, nie rób awantur, dobrze?
To jest najważniejsze, co inni pomyślą? Nie obchodzi cię, co ja myślę, twoja własna córka! Tylko co myślą inni. Nawet teraz nie możesz na chwilę ze mną porozmawiać?
Słuchaj, to nie jest najlepsze miejsce do tego, żeby dyskutować, tak? Pójdziemy do domu, to porozmawiamy.
O, może gdyby ktoś inny przemówił cię do rozsądku, to przejrzałabyś na oczy i poznała moje potrzeby. Weź naprawdę idź się do krzewu, już nikt innego nam nie pomoże.
Agata! Agata! Wracaj tutaj, Agata! Agata!
Tak? Zawsze myślałam, że mi ufasz i że będziesz wiedziała, że się nie zawiedziesz.
Przecież masz tyle wolności, ja ci ufam.
Ty mi nigdy na nic nie pozwalasz, nie rozumiesz tego? Nigdy na nic mi nie pozwoliłaś.
Ciebie, ale wiem, co jest dla ciebie dobre, tak? Życie nie jest proste, Patryk.
A kto powiedział, że nie może być proste? No kto tak powiedział, że życie nie może być proste? Cały czas mi mówisz, że życie jest trudne. Czego chcesz mnie tym nauczyć?
Bo życie nie jest proste, tak? W życiu jest pełno ludzi, którzy są zawistni, pełno pułapek, na które musisz zwrócić uwagę.
Ty w ogóle siebie słyszysz, słyszysz, co ty mówisz? Uczysz mnie niepewności, z tym daleko nie zajdę.
Przebywający w tym czasie w sklepie klienci byli zdezorientowani, niektórzy bardzo zbulwersowani zachowaniem młodych osób. Po chwili grupa młodzieży zatańczyła na holu, otrzymując gromkie brawa.
Wartości duszy w sobie nie czując nikim bliskości, aż podmęczone chcesz to wszystko rzucić, ale świat na trzeźwo wydaje się zbyt trudny. Może chciałbyś zmiany, ale brak ci odwagi, bo doświadczenia na złą drogę cię skierowały. Nie możesz się poddawać, musisz walczyć o swoją, a zobaczysz, kiedy życie odda ci za to nagrodę.
Na szczęście wszystko było zaplanowanym działaniem przygotowanym przez uczniów i nauczycieli z gimnazjum nr 1 w Lęborku.
To był flashmob, to było zaproszenie rodziców ze szkół powiatu lęborskiego na konferencję profilaktyczną, która będzie się odbywała 27 listopada w Zespole Szkół Mechaniczno-Informatycznych, a organizatorem jest Gimnazjum nr 1 w Lęborku. Konferencja będzie poświęcona relacjom rodzic-dziecko i profilaktyce uzależnień.
Na konferencji rodzice będą mogli dowiedzieć się, co zrobić, aby poprawić relacje ze swoim dzieckiem, a dziecko nie było narażone na uzależnienia. W tym celu zostali zaproszeni specjaliści.
Zaproszeni są specjaliści z Trójmiasta i ze Słupska, pani Aleksandra Karasowska, która jest psychologiem, terapeutą, pan Jacek Krysiak, który jest terapeutą uzależnień i pan Adam Bruliński, który jest policjantem, wykładowcą w Szkole Policji w Słupsku.
Podczas spotkania zostanie zaprezentowany film opisujący relację z rodzicami widziany oczami dziecka. Po występie w sklepie młodzi aktorzy opowiadali o reakcji przechodzących osób.
Najgorzej było, jak ludzie się wtrącali i te spojrzenia.
Mnie ogólnie to zaczepił jeden chłopak, dwóch, i stwierdzili, że mam szanować matkę, bo w łeb dostanę. <laughs> Ale nie zareagowałem, no i dalej się kłóciłem.
Zaangażowanie młodych ludzi w ten projekt pokazuje, jak ważne są relacje dzieci z rodzicami. Dlatego warto wsłuchać się w ich głos.